Witam, moi drodzy. Dzisiaj nagrywam z gry, którą możecie znać. To. Jest to oczywiście demo, ale od razu ostrzegam, że gra jest dosyć brutalna, więc przygotowałem ostrzeżenie. Uwaga, gra jest brutalna. Kto nie lubi takich gier, niech nie ogląda. W grze jest sporo krwi. No cóż, skoro już tak bardzo was zachęciłem do oglądania, zapraszam więc do oglądania. Słyszycie muzykę? Tak, to ta gra. Moi drodzy, gra oficjalnie już wyszła, ale my zagramy sobie w demo. Scenariusz. No tutaj mamy tylko to dostępne, więc cóż, możemy sobie zrobić. Zaczynamy grę. Moi drodzy, to ostatnie ostrzeżenie przed tym, co się tutaj będzie działo. Jesteśmy sobie tutaj w barze. Bo kto nie lubi być w barze, prawda? Generalnie, moi drodzy, jak ja tutaj to zrobię, czy jak ja będę chciał tutaj próbować przeżyć, przekonacie się o tym. Dobrze, teraz tak. Puśćmy tą broń tutaj. No i zbierzmy tych kijów tutaj jak najwięcej. Jeśli wam się gra spodoba i będziecie chcieli poradnik z tej gierki, no to oczywiście go zrobię. Ale póki co, czy chcecie jak grać, bo gra jest po angielsku, więc jak ktoś się nie chce wysilać, to zapraszam na jakiś odcinek. Na pewno zrobię odcinek o tym właśnie. Warto sobie na samym początku zbierać całą masę amunicji, no bo będzie to później nam potrzebne, jak już się rozpocznie, wiadomo, bitka. Może jeszcze trochę wyciszymy. Tak, na 4 sobie zostawimy. Dobrze, moi drodzy. Warto sobie, jak mówiłem, warto sobie to pozbierać, zaraz zacznie się wielka bitka. No i prawdę mówiąc, poradnik z tej gry prędzej czy później pewnie się pojawi. No chyba że film będzie miał wyświetleń, to się nie pojawi, bo się obrażę. Dobrze, zbieramy również. No tu mamy jeszcze parę takich tych tam, więc sobie to wszystko zabierzemy tam. I nie będziemy tym rzucali w naszych przeciwników. Więc póki co warto sobie to tam zanieść, zanim zginiemy. Bo gra jest naprawdę hardkorowa, moi drodzy. No więc, panowie, wy się to nami nie przejmujcie. My to sobie tam wszystko poukładamy. Później będziemy się jeszcze martwili, jak nam się amunicja skończy. Ale moi drodzy, to jest naprawdę bardzo dobra kryjówka tak naprawdę, bo oni tutaj ci przeciwnicy nie do końca umieją skakać. Przepraszam, nie chciałem ci skoczyć na głowę. Dobrze, że się nie zaczęli bić. Bo to no, byłbym skończony. No ale dobrze. Lecimy, moi drodzy, zaniesiemy sobie te wszystkie tam oszczepy, no i nie przeszukamy te wszystkie pomieszczenia tutaj, prawda?
Haha, dobra. Możemy brać sobie też te kulki. O, o. Nie no, serio? Wziąłem kulkę. A wy wszyscy już zaczęliście się nawalać? Jesteście chyba niepoważni. Jak widzicie, te szczepy nie są najmocniejsze. Ale dobra. Bierzemy. Kurczę, zapomniałem wziąć takiej fajnej broni. Już nie mówię, że moja amunicja się tutaj szybko skończy. Na giń. Jest. Gdzie takie trzy oszczepy na jednego gościa wystarczyły. Dobra, to może sobie tutaj zostawimy. I wejdziemy tam z naszym tasaczkiem. Tutaj już ktoś leży. Pięknie. I od tyłu pięknie nożem. Jakby co, ostrzegałem, prawda, że gra jest brutalna, więc nie miejcie później do mnie pretensji. O, biegnie mój fanklub. Aha. I co, gościu? Wstajesz? Chyba nie. O. Ej, dobra, tak bo jeden pewnie nawet potrafi skakać. Ale to się już musi dać zniszczyć. Jej. Dobra, jakoś to zniszczymy. Dobra, idą na mnie, idą, idą, idą. Mamy już tylko mój nóż. Mój wielgachny, ostry nóż. Ja to bijesz. A ty co? Panie niebieski. A ty co? Gdzie mi z tym krzesłem tu? Dawaj, bić go. Ale nie mnie, na litość. Dobra. Jakby... No nie chcę wiedzieć chyba, co tu się stało. Haha, zobaczcie, co wziąłem. Dobra, idź ty, gościu. Jakie to jest mocne, patrzcie.
O kurczę, już się skończyło? Ale przynajmniej trochę ich pozacinałem tam. Kurka, serio? Dobra, już mnie tutaj nie ma. Spoko, kumam, że wy chcecie być tutaj sami. Tak się drzwi się nie da otworzyć, także... Cóż, moi drodzy. Gdzie mnie gonisz, ty? Chamie jeden. Sorry, gościu, ale... Siła wyższa. Także... Dobra, schodzimy tutaj niżej. Tak jak sądziłem, oni wszyscy stąd powychodzili. A my, moi drodzy, zajmowaliśmy im broń. Zresztą taką najgorszą z tego, co widzę. No, trochę życie mi zjechało. Trzeba przyznać, ale sytuacja nie jest najgorsza. Nie, no, jest beznadziejna, co się będziemy oszukiwali generalnie. Sytuacja jest bardzo kiepska, bo to wszyscy teraz złażą mi. Zostaw mnie, ty głupia babo. Kurczę, wszyscy są tutaj źli na mnie teraz. Tylko rozpętałem największą bójkę. Bardzo taką... Już tam biegnie znowu mój fanklub. Cóż, moi drodzy. Prawdopodobieństwo, że uda mi się teraz przeżyć, jest bliskie zeru. No właśnie. Ale na szczęście coś takiego, że możemy rozpocząć bitkę jeszcze raz i się przygotować lepiej. Tylko pamiętajmy, coś tutaj... Aha, podniesienie tej kulki ich zdenerwowało, więc tym razem nie podnosimy kuleczki, tak? Dzień dobry. No. A to wiecie co, może od razu uderzymy z grubej rury. No co? No co? Ty, sushi, panie od sushi. Zajmij się swoją robotą, co? No co na mnie? Jakbym nie miał wystarczająco dużo kłopotów, no zostaw mnie, ty gitarzysto od siedmiu boleści. O tak. Chcesz coś powiedzieć? Nie? Tak myślałem. A ty gdzie to mi tu wbijasz? Koleżanko? No, już was tu nie ma.
O kurczę, dużo was tu. Wiecie, to ja będę spadał. Pa! Dobra. Dobrym pomysłem, moi drodzy. Nie podoba mi się ich koncert, tak? O. To wiecie, tam zacznijcie generalnie nawalać. Dobrze wam to wychodzi. Jak to możliwe, że on przeżył cios z krzesła? Że jakiś kolejny, kurczę, Janusz mnie tu goni już. Tu się nie da przejść. Ale tu mamy nasz rzeźnicki nóż. Który naprawdę tutaj robi niezłą robotę, jeśli chodzi o rzeź. Kurka. Haha. Kolejny z krzesła na mnie biegnie, no. No chodź, jeśli tak bardzo lubisz krzesła. Haha, jakby taki był wściekły. Nabuzowany, dostał z krzesła. Się jeszcze bardziej ten wściekły zrobił. Haha. Kto jest super gość? Znaczy dla nich na pewno nie ja. Bo ja ich tutaj rozgramiam póki co. O. To wy się tutaj, wiecie, zajmijcie sobą, nie? Elo. Aha, już dostałem swój nowy fan klub. Że? O. Już mnie nie lubicie, tak? Aha, ja się też po prostu po broń. Niby mądra strategia, ale... Dla mnie to za mało. Masz z mięsa. Kolejny. Ała. Mało życia zostało. Dobra, moi drodzy. Szybko. Jesteśmy twardy, dawać. Tych frajerów, co chcą mnie tutaj dorwać. Masz z krzesła i nie wstawaj. Ja wy tam, nie podoba mi się wasz koncert. Dawaj tę gitarę. Dzięki.
Zostawcie mnie, zniszczyłem wam trochę muzyczkę, no. I się na mnie gniewają, że biegają na mnie ze wszystkim. Wkurzyli na mnie, jakby zrobili nie wiadomo co. Tylko chciałem upiększyć ich muzykę, no według mnie była piękniejsza. Oni chyba nie podzielają <laughs> mojego zdania. Ale nie no, skąd mi to w ogóle przyszło do głowy, prawda? Gdzie tu łazisz? Dobra, spadam, bo już nie mam broni tam na tej scenie. Nie wiem, czym ciebie rzuciłem, ale grunt, że zadało ci to obrażenia, ty. Jezu, zostawcie mnie. Serio, całkiem niebezpiecznie. Dobra, ty nie jestem ty. Elo? Z drogi śledzia, z drogi śledzia, idziemy na górę. Elo, siema, siema. To chyba nikt nie powinien mnie bić, bo nikogo tutaj nie uderzyłem. Chyba będą mnie wściekli, że rozpocząłem bójkę stulecia. Idzie gdzieś mój fanklub, więc trzeba się przygotować. A jednak nie. Możemy rzucić tą panią krzesłem. O. O, jednak idzie mój fanklub. I co? Kolejna pani z fanklubu. Też bardzo lubię obrywać krzesłem. O, kolejny pan z fanklubu. I tym wszystkim ludziom zniszczyłem dzisiaj kolację. O, o. Już tu idzie jakiś ziomuś. Ej, ziomal. Aj, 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 dobra. Ostatni raz przechodzimy, próbujemy to przejść. Teraz zginiemy, moi drodzy, no to wiadomo. Kończymy odcinek. No więc już, moi drodzy, zejdziemy sobie gdzieś tam. Tutaj byliśmy. Jeju! Czemu oni się tam mnie tak kurzyli? Aha, bo tu się nie da przejść. To po co tu w ogóle wbiłem? Panie, dawaj ten kij. Mój fanklub jest iście wielki i mega super. Ale nie wiem, czy mi się to podoba. O! O, sorry, nie miałem ciebie rzucić, miałem rzucić innego gościa. No ale póki mam tej amunicję. Masz kopniaka i w mordkę ci tak strzelę, że... Jeju, ile was? Aha, też macie nóż rzeźnicki? No to brawo, ja też mam.
Co, tak szybko? Dobra, to może przechodzimy jeszcze raz, bo zginąłem tak szybko w zasadzie, że... Dobra, to jeszcze raz. Zaczynamy od pokonania o tej walnięcia tego pana. Dlaczego? W sumie nie wiem. Jego kolega ma to zupełnie gdzieś, zostawił mnie. Ej, pomogę ci w bitwie. Czemu się nie wkurzysz? No. Papa. Pozwól, że ci pomogę. No gdzie mnie, kurcia wodnia? Wszyscy na mnie wiecznie. Haha. Zdrada, atak. Niespodziewany. Niespodziewany atak. Czy tu mamy coś, nie wiem, ciekawego? No, chyba po nim. Hop. A tu idzie następny frajer. Dobrze, moi drodzy. To byłoby na tyle z gry Paint the Town Red. Skomplikowana nazwa. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Czołem!